Mój zmarły dziadek od pół roku dzwoni do mnie każdej nocy o północy. Dziś powiedział, że zostały mi trzy dni życia. Wszystko zaczęło się tydzień po moich dwudziestu siódmych urodzinach. Telefon dzwonił zawsze dokładnie o tej samej godzinie. Gdy odbierałem, słyszałem głos dziadka, który zmarł, gdy byłem dzieckiem. Początkowo myślałem, że to halucynacja albo może stres, ale on wiedział rzeczy, których nikt nie mógł znać. Co robiłem, z kim rozmawiałem, co jadłem. O trzeciej nocy powiedział mi o klątwie. Każdy mężczyzna w naszej rodzinie umiera w wieku dwudziestu ośmiu lat. Mój ojciec, wujek, pradziadek. Sprawdziłem, to była prawda. Dziadek wyznał, że w młodości zawarł układ z czymś, co spotkał w lesie. Ta istota obserwuje każdego wybranego przez rok, aż do dnia śmierci. Potrafi manipulować rzeczywistością, pojawia się w lustrach, wywołuje halucynacje. Teraz przyszła po mnie. Zauważyłem zimne miejsca w mieszkaniu, dziwne cienie. Dziadek powiedział, że są tylko dwa wyjścia. Przekazać klątwę innej rodzinie albo poświęcić się, by pomóc mu ją pokonać. Nie mogłem przekląć nikogo niewinnego. Gdy zostało kilka godzin, zdecydowałem się. Odebrałem ostatni telefon. Zamknąłem oczy i umarłem, zanim ona mogła mnie dosięgnąć. Obudziłem się po drugiej stronie. Stałem obok dziadka. Wspólnie spojrzeliśmy w ciemność, gdzie czekała istota. Tym razem nie była już taka silna. Po raz pierwszy się cofnęła i wtedy razem ją pokonaliśmy. A potem nagle się obudziłem. Leżałem we własnym łóżku. Zlany potem, serce waliło jak młot. Przez chwilę myślałem, że to był tylko sen, ale coś się zmieniło. Powietrze było ciepłe. Nie czułem już lodowatego oddechu na karku. Z lustra nie patrzyło na mnie opóźnione odbicie, a cień, który od miesięcy czaił się za moimi plecami, zniknął. Klątwa naprawdę ustąpiła. Mężczyźni z mojej rodziny będą żyć. Ja też żyję, ale wiem, że to nie był tylko koszmar. To była walka.